10. Najwyżej położony basen w Polsce, Hotel Intercontinental. Hotel Intercontinental jest położony w samym centrum Warszawy, zaledwie 9,5 km od lotniska Chopina, w bezpośrednim sąsiedztwie Centralnego Dworca Kolejowego, Pałacu Kultury i Nauki oraz Centrum Handlowego Złote Tarasy. Idealna lokalizacja hotelu sprawia, że Hotel Intercontinental Warszawa jest doskonałym wyborem dla osób przebywających w Warszawie w interesach oraz dla osób prywatnych, które poszukują dobrze zlokalizowanego hotelu w Warszawie. Basen w hotelu zlokalizowany jest na 43. piętrze, dzięki czemu w trakcie kąpieli goście hotelowi podziwiać mogą zapierającą dech w piersiach panoramę centrum Warszawy. Basen jest częścią Riverview Wellness Center, centrum rekreacji dostępnego nie tylko dla gości hotelu, oferującego także siłownię i salę do aerobiku położone piętro wyżej. W dni robocze centrum rekreacji otwarte jest w godzinach od 6 do 23, a w weekendy od 7 do 22, co umożliwia gościom kąpiel i podziwianie panoramy miasta zarówno wczesnym rankiem, jak i po zmroku. Obok basenu znajduje się także jacuzzi. Centrum Wellness posiada też nowoczesną saunę. 9. Super Car Club Krzysztofa Hołowczyca. Krzysztof Hołowczyc to polski kierowca rajdowy, mistrz Europy z 1997 roku, prezenter telewizyjny, od 2007 do 2009 poseł do Parlamentu Europejskiego. Jego klub został przez niego założony w 2010 roku. Sportowiec przeniósł do Polski ideę współużytkowania, popularną w krajach anglosaskich. Daje ona możliwość swobodnego korzystania z wielu samochodów, którymi ma się ochotę jeździć, a których nie chce się posiadać, płacąc wyłącznie za wykorzystany czas. Po stronie klubu są wszelkie uciążliwości i koszty, utrata wartości, ubezpieczenie, serwis i tym podobne. Po stronie klubowiczów czysta przyjemność z jazdy. Od zwinnych V6 przez centralnie umieszczone V8 i V10, a na krążownikach szos z monumentalnymi V12 skończywszy. Świat narowistej, doładowanej mocy i płynnego, wolnosącego momentu. Wszystkie rodzaje napędu i charakterystyki prowadzenia. Bez względu na to, co cię kręci w supermotoryzacji, w klubie to znajdziesz. 8. Dom handlowy Vitkac. To dom handlowy otwarty w listopadzie 2011 roku przy ulicy Brackiej 9 w Warszawie. Inwestorem była firma Wolf Immobilien, a budynek zaprojektowała autorska pracownia architektury Kuryłowicz i Spółka. Dom dysponuje czterokondygnacyjnym parkingiem podziemnym zdolnym pomieścić 187 samochodów. Do wykończenia budynku użyto granitu, stali nierdzewnej, betonu architektonicznego, drewna egzotycznego oraz kwarcu. Obiekt posiada 3 windy osobowe oraz jedną towarową. Vitkac to ekskluzywny dom handlowy. W każdym większym polskim mieście można znaleźć duże centra handlowe, ale w żadnym z nich nie odwiedzimy sklepu Gucci, Burberry lub Balenciagi. Ubrania od tych marek znajdziemy tylko w Vitkacu.
Nazwa domu handlowego wywodzi się od ekscentrycznego polskiego artysty Stanisława Witkiewicza. Witkacy mieszkał przy Brackiej 23. W okresie międzywojennym przy Brackiej znajdował się dom towarowy, który był jednym z największych w Polsce. Witkac ma kontynuować tą tradycję. Chociaż Witkac kojarzyć się może głównie ze sprzedaży odzieży marek premium, to od niedawna znajdują się tam również najdroższe delikatesy w Polsce. W delikatesach Witkac Warszawa można kupić nawet żywego homara. 6. 480-metrowy apartament w wieżowcu Złota 44. Złota 44 to najbardziej prestiżowy adres w Polsce i zarazem najwyższy apartamentowiec w Unii Europejskiej. Jego autorem jest Daniel Libeskind, światowej sławy genialny architekt. Stworzył on zjawiskową budowlę, która jest jednocześnie wspaniałą przestrzenią do życia na najwyższym poziomie. Wyjątkową architekturę i charakter bryły Złotej 44 odzwierciedla aranżacja przestrzeni wewnątrz wieży Libeskinda. Projektanci londyńskiej pracowni Woods Bagot zadbali, by wnętrza apartamentów i przestrzeni wspólnych odpowiadały najbardziej wyszukanym gustom i trendom europejskiego designu. Złota 44 oferuje także apartamenty niewykończone. Jednak w czerwcu 2022 doszło do niesamowitego zdarzenia. Sprzedany został jeden z apartamentów w tej lokalizacji za bagatela 22,9 miliona złotych. Jak podano w informacji prasowej, tą transakcją zakończono komercjalizację budynku, a to oznacza, że na rynku pierwotnym nie ma już do kupienia żadnego z 287 lokali mieszkalnych. Cieszymy się, że zarówno przedsiębiorcy, jak i inwestorzy docenili luksusowy charakter Złotej 44 i zdecydowali się ulokować część kapitału w Warszawie, która dynamicznie się rozwija, powiedział jeden z inwestorów odpowiedzialnych za budowę apartamentowca. 5. Restauracja Atelier Amaro. Jest to restauracja, która w 2020 roku niestety zakończyła swoją działalność. W internecie możemy wyczytać, że powodem była wszechobecna sytuacja na świecie w tym czasie, której konsekwencją był lockdown związany z brakiem klientów. Była to restauracja, której szefem kuchni i właścicielem był kucharz znany z wielu programów telewizyjnych. W jego atelier podawało się momenty, a zamiast nazwy dania w karcie widniały jego trzy główne składniki. Cechą charakterystyczną restauracji było przygotowywanie dań w oparciu o świeże, regionalne i ekologiczne produkty. Obecnie restauracja jest nieczynna, jednak klienci liczą na ponowne otwarcie. Przed zamknięciem podstawowe menu degustacyjne kosztowało około 500 zł. Jeżeli dojdzie do ponownego otwarcia lokalu, ceny prawdopodobnie będą jeszcze wyższe. Ciekawostką jest fakt, że od 2013 do 2018 roku lokal był rekomendowany przez międzynarodowej sławy prestiżowy przewodnik turystyczny Michelin.
1. Grunty w Piastowie. W lipcu 2021 roku ukazał się w internecie ranking gmin z najdroższymi gruntami w naszym kraju. Sam grunt to może nie luksusowe miejsce, jednak biorąc pod uwagę cenę działki, możemy tylko domyślać się, jaki stanie na niej dom. Zdecydowanie najdroższe pod względem oferowanych na sprzedaż gruntów jest województwo mazowieckie. W pierwszej dwudziestce rankingu uplasowało się aż 12 gmin, które pochodzą właśnie z tego regionu. W rankingu gmin wygrała gmina Piastów, leżąca w bezpośrednim sąsiedztwie z miastem stołecznym Warszawa. Średnia cena gruntu w tej lokalizacji wynosiła ponad 800 zł za metr kwadratowy. Autorzy rankingu brali pod uwagę jednak nie tylko aktualne ceny, ale również porównywali tempo ich wzrostu. Absolutnym rekordzistą w tej kategorii okazała się pomorska gmina Kosakowo, gdzie ceny działek poszybowały w ciągu pół roku aż o 35% do góry. Im dalej od centrów największych miast, tym działki są tańsze, a na znaczeniu zyskują drogi dojazdowe. Ciekawostką jest fakt, że zainteresowanie działkami, do których dojazd z miasta trwa nawet ponad godzinę, wzrosło z tego powodu, że w dużej mierze w obecnych czasach swoją pracę wykonujemy zdalnie.